Roxie Wegiel w ogniu krytyki, calkiem zmienione twarzy. Jest to zlosliwe pytanie. Roxie Wegiel przezywa ostatnio wyjatkowo goracy okres swojego zycia. 11 stycznia wokalistka stala sie pelnoletnia. Chwile wcześniej oficjalnie przyznala, ze ma starszego o 8 lat chlopaka. Po pracy nad nowa plyta wyjechala z ukochanym odpoczac na Malediwy i od razu spotkala się z ostra krytyka ze strony internautów. O co poszlo? Roxie Wegiel i jej ukochany Kevin Mglej pochwalili się już w swoich mediach goracymi fotkami z Malediwów. Ale to nie wszystko. Na zdjęciach Roksany jedna z internautek dopatrzyła się niepokojących zmian w twarzy nastoletniej gwiazdki. Wiele się zmieniło od czasów, kiedy to Roksana Wegiel zwyciężała w The Voice Kids i Eurowizji Junior. Zmieniła się także sama Roxie. Utalentowana dziewczynka wyrosła na dojrzała nastolatkę, która nie ukrywa swojego związku ze starszym od niej o 8 lat chłopakiem. Z Kevinem Mglej, który jest wybrankiem wokalistki, Roxie Wegiel świetnie bawila się na swoich 18 urodzinach w Bukowinie Tatrzańskiej. Na zdjęciach opublikowanych na profilu wokalistki widać, jak Roxie czule przytula się i caluje Kevina. Cóż to była za noc, cudownie się bawiłam, na pewno zapamiętam ten wieczór na długo, napisała Roxie Wegiel na swoim profilu na Instagramie. Po goracej, urodzinowej imprezie Roksana Wegiel i Kevin Mglej wybrali się na rajskie wakacje. Oboje pochwalili się już w sieci pierwszymi zdjęciami z Malediwów. W komentarzach fani przede wszystkim życzę parze udanego wypoczynku. Znalazła się jednak spostrzegawcza fanka, która nie odmówiła sobie ostrej krytyki pod adresem Roxie. Gwiazdka jak na razie nie zareagowała na krytykę, w obronie Roxie stanęli natomiast jej wierni fani. W odpowiedzi na krytyczny komentarz pisze, że to efekt makijażu i specjalnego konturowania ust i nie było żadnej dodatkowej ingerencji. A wam jak się wydaje? Szok. Roxie Wegiel wrzuciła takie zdjęcie z ukochanym do sieci. Roksana Wegiel z hukiem weszła w dorosłość. Jej kreacja z osiemnastki powala. Roksana Wegiel o kościele. Nie gryzię się w język. Nie chodzę tam dla instytucji. Chodzę tam dla Boga.